Teraz tak. Tą dwójką chciałbym tędy wbić tutaj. Nie wiem, czy widzicie, jest taka ścieżka. Terem i kimś jeszcze. Podejrzewam, że Alicją oraz Largo bym chciał tutaj wbić, żeby z góry na wszystko patrzeć.
Just watch this.
Więc zaczniemy od Largo. Od Allas nie oddam, bo ktoś musi czołg naprawiać. A Karl byłby spoko niby, ale...
Please don't put yourself at risk.
Nie. Largo, ty trafisz. Zniszczyłeś to. Zuch, chłopak. Dobry Largo.
Moving out.
No wiadomo, że głównym wejściem się do bazy wroga nie wchodzi, bo to jest kiepsko, więc dlatego kombinujemy bokiem.
Permission to advance granted.
Okej, to jest git. To bardzo nawet.
Just watch this.
To będzie tura, gdzie będziemy wszystko i wszystkich podciągać, wiecie? Dobra, ciebie już bardziej się nie opłaca podciągać w tej turze. Natomiast Tedzik, ty masz duży kawał do przebiegnięcia. Streszczaj się. A ja chyba nagram ten odcinek i podzielę go na dwa, dwie części. Na wszelki wypadek od razu mówię, że przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Jeśli bym ciął w tym momencie, to widzimy się w kolejnym odcinku.
Enemy supply base sighted. It's just ahead.
Jeśli wcześniej, to witam w kolejnym odcinku.
Enemy found!
Hmm. Why not?
Does this work?
Dobra. O, tu jest ktoś ukryty. Weteran.
I follow you, kid.
O nie, miałem najpierw tym rozbroić minę. Dobra, walić to.
How about that?
Robi, to jesteś spoko, ziomek.
I'll do my best.
Dobra, akurat minę przeciwpiechotną będę chciał rozbroić. O właśnie.
The trees are limiting our visibility.
Dobra, biegiem.
Watch out for long-distance gunfire.
Hostile spotted!
Well, do you have a visual on that?
Okej, widzę, widzę to. Ale to było dobre. Tam za płotem jest ten dowódca ich, w sensie... To jest as, as, o.
Good. That makes things a bit easier.
Asa jest dobrze sprzątnąć, powiem szczerze, szczególnie jak jest czerwony.
I'll knock 'em dead!
Dobra, raz ruszymy Tedem.
Ooh, found one! Hi, I'm Ted! Thank you, thank you!
Good. That makes things a bit easier.
Dobra, i Tedzik się przyczaisz. Żebyś nie był sam tak daleko za linią frontu. Podeślemy ci e, wesołą panią Alicję, ale to za chwilę. Okej, ty chyba nic nie możesz zrobić, to weźmiemy uleczenie. O, nie weźmiemy leczenia. Mogę zabić Dallas, nie lubię jej, w sensie lubię ją, ale mnie wkurzyła.
My turn, okay?
Dobra, Alicja, biegniesz, tak, twoja tura. Biegnij, biegnij.
Enemy sighted!
Miło, miejsce, z którego nic nie trafię. Ej, korci. Just do it! Może się uda. Ale byłaby beka, jakby się udało. Nie, ja chcę najpierw zobaczyć, dajcie chwilę. Nie trafiłem go. Dobra. Podsumowując, tutaj e, tą grupę lekko podsuniemy gdzieś no, na tą wysokość. Largo niech tu się jak najszybciej wdrapuje, a ci wejdą jak najszybciej tego zdjąć. Brzmi git.
Okej, ty biegniesz tam. Biegniesz atakować tutaj. Ty postanowiłeś wrócić. Postanowiłeś się ruszyć, to jest ciekawsze. A, kopują się już tutaj. Trochę dobrze, trochę nie. Dobra, w takim razie trochę ma zmiana planów. No ja wiem, co się stanie, dlatego nie wchodzimy jeszcze do bazy.
I probably get it.
Ale podejść trochę możemy. Dobra, to było kiepskie. On też kiepsko strzela, na szczęście.
Just watch this.
Largo, biegnij. Chcę mieć pepance, który będzie miał zasięg na całą tą bazę.
Watch out for gunfire from long range.
Tak jak tamci mieli, bo to jest dobre miejsce na pepance. Dobrze, raz się ruszyłeś, teraz drugi raz się ruszysz.
Just watch this.
Largo jest najważniejszy. Tak się zaśmieję. Ale już tak przy okazji strzel tam. Jak wiecie, przy okazji to można. Teraz centralny odcinek trzeba podsunąć.
Right away.
Najlepiej od Dallas zaczynając, która się już trochę podleczyła, żeby rozbroiła miny. Tak, jedna. Dla pewności druga.
Go, go, go!
I o fuck. Raz, dwa, trzy.
Okay.
Man down, everybody be careful.
I spaduwa, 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 spaduwa. Krzaki tu.
Yy, tak, na pewno to i chwilę przerwy chyba jest potrzebna, bo... No, ten. Dobra, widzimy się za chwilę. Jesteśmy z powrotem. No, u mnie to parę godzin minęło, u was to chwila, moment. I co my robiliśmy? Ofensywkę tutaj, tak? Tak. Chyba Katriną miałem się ruszyć, żeby nie wchodzić do tej bazy jeszcze. Takie mam przeczucie. Ja, moje przeczucie jest... Hmm. Chciałem powiedzieć nieomylne, ale chyba omylne.
Never again.
Pudło totalne, gratuluję ci.
Roger. Don't feel a hit coming?
Uuu, boost do celności, miło.
Never again. I'm not done yet.
Dodatkowe punkty witam. I dla nich minus jeden ruch.
Who are these guys?
Dobra, ty już się nie ruszasz. Korci zraszować.
Moving out.
Chyba tak zrobimy.
Enemy unit spotted. Please hit.
Jakoś tu? Udało się.
Man down. Everybody be careful.
Trochę mogę się zaśmiać, że w to nie wierzę, ale udało się.
Moving.
I got here as soon as I could, but apparently not soon enough.
Shit, za blisko.
General Yeager, you've brought reinforcements?
A few, but this place is almost surrounded. We'll lose both the base and supplies if we hold here. Listen, I want you all to pack up what you can and get ready to evacuate.
What will you do, General?
Buy you boys some time. Just leave the enemy to me.
No ten dba niby o swoich. Ale on jest taki, zobaczycie.
Hit them from the side.
Alicjo, spierdzielasz. Tutaj.
Here I go!
Ted, ty biegniesz dalej. Teraz.
I know you're back there. Get
Tutaj czy tutaj? To są ci lepsi. Dobra, może się tobie uda. Przeżył, goddammit.
Make good use of cover as you proceed.
Oj, będzie niewesoło.
I'll knock 'em dead! Will this work? Thank you! Thank you!
Najgorsze, że nie mam ruchu, a on może ich podnieść teraz.
Nice work. Keep taking them down.
Że podnieść to też za dużo powiedziane może.
Go, go, go!
Dobra, mam nadzieję, że ten czołg tu nie pojedzie. Ta, nie mam innej opcji. Goddammit, będzie mi pewnie w czołg chciał strzelać. Albo w Largo, jeszcze gorzej.
Damage minimal.
Dobra, w czołg. I drugi ruch pewnie po to, żeby wrócić. Ta. No powiedzmy, że wykręcił jakoś. Ta, oni się będą teraz cofać. Tego punktu walonego bronić. Ta, to będzie niełatwy orzech do zgryzienia, ale przynajmniej wiem mniej więcej co i jak. Dobra. Tam stój.
Just watch this.
Largo, ty się przebiegniesz.
Enemy sighted. Spotted an enemy.
You're done!
Ja, to był może głupi pomysł, ale postarajmy się tą ekipą to wyczyścić.
Here I go. Do you have visibility there? Use.
Hi, I'm Ted.
Zróbmy tak. Tego zabiłem, tego nie. Więc Tedzik ma drugą robotę. Ale to zaraz.
My turn, okay? Please hit.
W głowę go.
Enemy unit neutralized.
Dobra, ty finito.
My turn, okay?
Alicjo, uda ci się.
Now!
Let's make it a two-man show.
O, jeszcze Tedzik pomógł, no, miło.
Target silenced. Head for the next one. Have you secured a view?
O, ale się udało go zrobić. E, ogólnie to tylko w tył można mu strzelać tak skutecznie.
That should just about do it.
General Yeager, base camp has been occupied. The relay from Base Patrol says they barely got out with the supplies.
Ej, to jest naprawdę dobrze zrobione. Myślałem, że gorzej pójdzie.
Good. But I've got to hand it to them. Gallia sent a real fox into these woods. Well, it's not a supply base anymore if there are no supplies. We're all done here.
Ta, i tak ewakuują niby.
Incoming transmission, Welks. They've taken the base, but most of the enemy already fled.
One step ahead. They timed that perfectly. I'm just glad that backup unit arrived late. Still, we've completed our mission. Nice work out there.
Udało się, udało się. O, C to nie jest tak źle, myślałem, że będzie D. Nieźle. No, jaka jest zdobyczna broń. Mało zdobycznych broni jest dobrych, szczerze powiem. One mają zajebisty atak, ale mają bardzo krótki dystans.
I zobaczmy, co zdobyliśmy.
Well done, soldiers. The operation was a success.
Another victory for Welkin Gunther!
Nope, not this time. All the glory goes to this little guy.
No. Orkawian.
Way to go, Hans. First day on the job and you're already a hero.
Our success today was thanks to the animals living in these woods.
O, i widzicie, już jest Hansem. Hans, najlepsza postać.
So, uh, who named the bacon Hans?
Captain Varrot, I'd like to introduce Squad seven's newest addition, Hans.
Hans, I hear you performed admirably today. I expect great things from you. Dismissed.
No kurwa, rozumiem to wszystko.
Chapter six. A Desert in
Nowe rzeczy wiadomo, to wiecie co? Szybko je machniemy. Co nowego tutaj? Okej. Tu bez zmian. Okej. A, Varrot jeszcze. O, no, też fajny strój i opis. No i tu macie Hansa. Należy do Alicji, a ogólnie to jest żołnierz trzeciej klasy, bo oni mają trzy klasy żołnierzy. Klasy, powiedzmy. No i teraz nasi przeciwnicy, warto poczytać. To jest mało, a zawsze się uzupełnia, to jest piękne. Główny dowódca. E, generał centralnej części Armii Centrum. Generał Armii Południe. Generał Armii Północ. No. On to jest zarąbisty. Ten trochę już, powiem szczerze, gorzej wygląda. <clears throat> Ona też spoko wygląda. Ręki są spoko. No. E, coś nowego jeszcze mamy. Tu chyba trochę broni. A będę pomału to przewijać. Pauzujcie, jak chcecie to na spokojnie przeczytać.
Trochę o naszym sprzęcie, trochę o wrogim. O właśnie, mamy niemiecki kaliber. Widzicie, osiemdziesiąt osiem milimetrów na przykład. A to jest Lupus, to, to, to ma sto dwadzieścia dwa, to ma w ogóle działo od I S A dwójki. Jeszcze ma śmiesznie, jak zobaczycie, wykończony działo to ma. Tu macie tego light tanka. Tu macie ich medium tanka. W tym, w tej bitwie był medium tank. To dopiero zaczęli produkować. Było, że chyba rok temu i masowo jest produkowany. A light tank był... Tak, przed wojną też. Eee, coś jeszcze tutaj było? O, nowe tereny. Zaraz zobaczymy. No i pauzujcie sobie na spokojnie, jak chcecie to zobaczyć. Ten odcinek będzie trochę dłuższy. Ja w międzyczasie się w ogóle z wami pożegnam. Co więcej powiem, że przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Cieszę się, że seria się przyjęła z tego co widzę. No, chyba to za szybko przeleciałem. Macie, żeby zapauzować na spokojnie. I przypominam o klikaniu dzwoneczek, żeby mieć na bieżąco informacje o streamach i nie tylko. Bo tam różne gry, jak wiecie, są na streamach. Czasem takie co raz tylko zagram, czasem takie co, co jakiś czas wracam. Dobra, i wszystko już chyba. Tak jest do kolejnego odcinka. Hejo!